Ja robię losowanie na 100 koła. Jedyne, co trzeba zrobić, żeby wziąć w nim udział, to zostawić łapkę w górę, komentarz swoim nickiem, suba z dzwonkiem i na Discorda z linku w opisie. I zapraszam do oglądania. Oglądajcie do samego końca, bo mega warto. Elo!
Frygał, to się zagoi, morda poszywa, bo może tu piątka pieczywa. Nie patrz w lustro, rzuć selfie sticka. Nie myśl, że oddałeś pół pensji na tipa. Czy warto było, zapytasz, kłamałbym, ale in vino veritas. Stoisz z jointem, przeliczając hajsy, kurwę, rzucasz pod nosem, kiepa pod adidasy. To jest piątek, ty jesteś wczorajszy ziomek, podjeżdża golfem, zapinasz pasy, nagle ani się oglądniesz. Wypadasz z trasy, wtem kończy się piątek. Ledwo majaczysz, patrzysz jednym okiem, dziewiąta na tarczy, wracasz boltem, bo jest najtańszy, yo. W, W, A, melanż. Jak jest flota, to zabieram. W, W, A, melanż. Jak polewać, to ocean, jak W, W, A, melanż. Jak jest flota, to zabieram. W, W, A, melanż. Jak polewać, to ocean, jak
Sentino, a nie Sentinel. All gold, Rolly President. Iced out tak jak Johnny Tank. Gadasz, lecz jesteś konfidentem. Consigliere jak Tom Hagen. Prawa ręka diabła z AK. Put some respect on my fucking name. Ja nie piję, ja psikam sprayem. Całe życie taniec z szejtanem. Dziki wschód, potem get money. Nie ma wojny z bratem, chcę dalej. Wtedy Ed Hardy, dziś Bad Bunny. Mimo waszym streamom, waszym hejtom wrócił Tio.
40 sekund do końca topki, widzowie, zostało. No i co, Aksik, no idziesz? Kurde, nawet nie wiem, jak mu nie dopytać. <laughs> Jakby Elka wleciała! No! Ja... Nielotka! I wszystko! Wszystko! Szuj! Ja pierdolę, rozjebałem! Oj, naski przelane! Nie, nie, nie ona Elka. Dobra. O kurde, o kurde, o kurde. Proszę, nie nilota z kursem. Nie nilota z łaskawieniem, proszę. Nilota! Big win! 4 dziewiątka, nielota. Sakiewka.
Ej, halo, wszedł przelew, przyszło siano. Ej, halo, nie pierdol, tylko dawaj bank.
LUC.
Dokładnie Harry Zeskoczyłem z bramy, byłem mały najebany fest. Jakoś the worst, ja najebany bestia. Trzymam tylko słów na serio. Mimo czarnych chmur nade mną, hej, no to ciągle tłum pode mną. Crew jest za mną, Bóg nade mną.
Powiedz, ile lat czekałem, żeby grać.
Banksy. I to nie sen, ona ma czarne Louboutin. I jest sztuką, jakby malował ją Gauguin. Jemy śniadanie, jakby gotował nam Bourdain, bo to jest życie, w którym każdy kłamie na Instagramie. Złamię bym złamał sobie serce, a ona leży teraz na stole jak oferta. I wszystko mi mówi, że moglibyśmy dziś mieć wszystko, lecz obudziłem się z myślą, że nam znowu coś nie wyszło. Czyli nie skończyć jak milioner w pustej willi. Nie ma nic gorszego.